Siema, witam was Pi Game i dzisiaj zagramy w Pet Simulator X. To będzie chyba ostatni odcinek w tym update'cie, w tym tygodniu. Myślę, że kolejny odcinek pojawi się no może we wtorek. A shorty z Pet Simulator X może w sobotę, jak coś, jak jakiś zrobię opening, ale nie nagram odcinka. Mam swoje powody. Dobra. No to wchodzę i będzie opening. 30 jajek otworzę. A najpierw trzeba te super raki i ultra raki włączyć. No i zaczynamy opening. Na razie 3 dragony. Nie jest źle. Kolejny dragon. Bardzo dobrze. O, kolejny dragon. O, tak. Ale wolałbym legendę. Ale nie będę mówił, bo zapewne nie dostanę, więc no. Więc proszę, legendę. I tak nie spełni takich wymagań gra. O, kolejne dragony. Oj, teraz bez dragona. Ale może legenda wpadnie. A, może nie. Dragony. No kurde. Dobra, ostatnie 3 jajka. I nic nie zrobiłem fajnego. Znaczy no, dragony są fajne. Trululu. Dobra. Robimy je na goldy. Tu nie mogę się doczekać nowego update'u, bo mi się podoba ten przyszły update, który będzie, bo widziałem w leaks, jakie mają tam dodane być rzeczy i są fajne. Na przykład maszyna do Dark Matterów, a może jakiś Tech Dragon. No, mi się wydaje, że to będzie jeden z lepszych update'ów, które były w Pet Simulator X. Dobra. Mam. O tak. Robimy rainbow.
Robimy rainbow. Ciu, ciu, ciu. No i mamy kolejny rainbow. No i fajnie. Ile katów? Ojej. Nie, nie będę ryzykował. Nie będę ryzykował. No niech to dopiero 3 minuty. Krótki odcinek chyba będzie. Ale trzeba jakoś przydłużyć go. Więc poczekajcie chwilę, muszę sprawdzić, który będzie nieprzydatny. I na to wychodzi ten 42. I bierzemy go. I on jest najlepszy z moich tych trzech dragonów. Dobra, zrobię Enchant Forest. Musi być przynajmniej no super teamwork. Mam dużo gemów, więc mogę na to się sobie pozwolić. Agility to jest nieprzydatne. Gifty tym bardziej. Oj, nie może być takich słabych enchantów. No weź się dać coś fajniejszego niż Agility Gifts. Może być nawet Royalty, bym się nie... Bym był zadowolony. No nie. No weźcie, dajcie coś fajnego. Kolejne giftsy. Strange trójka. No kurde, giftsy. Diamont 1. O nie, zapomniałem muzyki włączyć z gry. O nie, zapomniałem. Ale oj tam, jeden odcinek bez muzyki. Przeżyjecie. Dobra, dobra. Końcy 1. Chestbreaker dwójka, no nie może być tak źle. Nie może być tak źle. Coin dwójka może być tak źle, bardzo źle. Teamwork. Nie, musi być przynajmniej super teamwork. Wiem, że trochę diamentów stracę, ale tam. Dobra, żeby był... Nie musi być super teamwork, ale żeby na przykład teamwork z jakimś trendem, to będę też zadowolony.
No weźcie, dajcie, no. No dajcie to, no. O, Strength czwórka. Dlaczego? Dlaczego? Jeszcze raz teamwork dostanę, to zatrzymam tego teamworka. Zapewne już nie dostanę, więc kolejne gemy stracę. Nie może być, że ogólnie pół odcinka będą nad jednym petem w enchancie robił. Chyba już pół odcinka na enchanting stracę. Giftsy trójka. Giftsy dwójka. Chestbreaker 1. No dlaczego? Nie mogą nic ciekawego dać, tylko jakieś giftsy trójki. Agility jedynka. No kurde, no weź dajcie. Diamond 1. Dlaczego? Gifts jedynka nie może być tak źle. Ponad 500 gemów, 500 gemów straciłem. O! I to... Ach, nareszcie super teamwork. Dobra, to będę kończył odcinek. Tak na razie, tak wyglądają moje peczy. Ogólnie nie są złe, nie są dobre, są sam raz, są średnie ogólnie. To tak. Dajcie suba, lajka. Nie, dajcie suba z dzwoneczkiem, żeby żaden konkurs lub odcinek nie ominął was. I lajka. No to będę kończył. Siema!